Siema. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, co zakupiłem na giełdzie. No i tyle wam pokażę. Chyba. No dobra, przejdźmy do odcinka. No i tak, mam oczywiście wielką pensetę, którą mówiłem, że sobie zakupię po poprzednim odcinku. No i tak, i mamy tutaj Theraphosa apophysis. Jeden z największych pająków na świecie, jak nie największy, zależy jak to uważa. Ja bardziej uważam blondie za największy, ale to już tam, no nie, nie jak to woli. Tutaj mamy jeszcze Phormictopus auratus, wy, wyostrzy się, wyostrzy się, ale no nie pokażę wam go teraz, pokażę wam później. No i mamy jeszcze modliszkę, bardzo mi się podoba, jest to Spiridis viridis, bardzo ładna modliszka, no i zaraz wam ją pokażę, jak i te pająki też wam pokażę. No i pierwsze mam tutaj Theraphosa. No i co, no, zobaczmy sobie, otwórzmy, zobaczmy. Mamy tutaj piękną Theraphosa. Łapami jej dotykać nie chcę, bo jak mi się wyczesze, to nie, ale niech się przesunie tak ładnie się pokaże. Przesuniesz się? Eee, co, co ty robisz? Głod... Boże, nie na żarty, oczywiście. Ale ro rozprostuj się bardziej. Ej, no, ej, no. Taki malucha już by tylko żar i żar. No ale można zobaczyć, no. Jest to bardzo ładny pajączek. To jest dopiero, no straszny maluch, to będzie taki gigant. No i co, no nic więcej tutaj wam nie pokażę. No. Oczywiście pajączek zakupiony od Arachnohobia. I no powiem tak. Kupiłem sobie ją. Aha, i się nie zamknie, tak? No, zamknęło się, zamknęło się, dobra. A tego Phormictopusa dostałem w gratisie, więc dzięki Przemek bardzo. Tyle powiem. Dobra, otwórzmy sobie go i zobaczmy. Jaki on jest szybki, narwaniec mały. No zobaczcie, no to jest to maluszek, no nic na razie nie zobaczymy. Ale tak to będzie bardzo ładny pająk. Zobaczymy go? No nie zobaczymy tak. No zestresował się, zestresował się ewidentnie. No, ale jakby go tak lekko tylko pyknąć, tak. O, o, może trochę? No nie, no boi się to te... O! No i nam ucieka. Chowaj się, maluchu, chowaj się. Nie, ty nie, no weź nie uciekaj, bo ja cię nie mam w co złapać teraz. A jesteś taki mały, że mi uciekniesz. O, dobra. Mamy to. Nie uciekł. Jakby uciekł, to byłoby niezbyt fajnie, bo nie miałbym gdzie, gdzie tego łapać. No i mamy jeszcze modliszkę. Ona jest bardzo piękna. Bardzo. Dobra, wyłaź. No wyjdź.
No. No wyjdziesz? O. Tak się prezentuje ta modliszka. Jest taka słodka, zielona. No, no co ja mogę powiedzieć, no. No bardzo ładna modliszka, tyle, tyle wam na razie mogę powiedzieć. O, popatrz się ładnie, no. No bardzo ładna. Jeszcze wam ją sobie pokażę z bliższa, jak będzie stać ładnie. Będziesz ładnie stać? Raczej będziesz. Dobra, zobaczmy sobie. Możesz się odwrócić do nas? O, odwróć się. O, zobaczcie. No. Ale nie, nie złaź mi, nie, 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 nie. O, zobaczcie ją. Tu do światła lepiej. O, no pokaż się. No, ładna modliszka. Postaram się wam nagrać, jak ona je. Ale czy mi się to uda? Nie mam pojęcia. Jak mi się uda, to zaraz wam to pokażę. No. I to tyle z zakupów na tej giełdzie tak naprawdę. Znaczy kupowałem jeszcze tam karmówkę i inne rzeczy, ale tego już wam pokazywać nie będę, bo to jest nuda. Z takich właśnie ciekawszych rzeczy to tylko tyle.